Cześć, w tym filmie pokażę Ci, jak wykonać The First Dragon Quest, czyli event cykliczny, który odbywa się między 14 stycznia a 12 lutego. Jest on co roku, zatem bez zbędnego przedłużenia zaczynamy. Zatem czego potrzebujemy, aby wykonać ten quest? Potrzebujemy dostępu do Yalahar, potrzebujemy dostępu do Okolnir, czyli Icy Island Questu i potrzebujemy dostęp na Stepy Zao. Wystarczy mieć pierwszą misję New Frontier Questa, ale wiadomo, że fajnie byłoby mieć skrót na górę. Aby to zrobić i zacząć tego questa, potrzebujemy dostać się do NPC Tamoiril, który znajduje się w dzielnicy magicznej Yalaharu, a wzór rozmowy z nim znajduje się właśnie na ekranie. Od tego NPC dowiadujemy się, że musimy wykonać 4 pomniejsze misje, które nazywają się Power, Treasure, Knowledge i Life. Kolejność ich wykonywania jest nieistotna, ale musimy wszystkie wykonać, abyśmy mogli walczyć z głównym bossem. Stop! Taka mała wtrątka, zanim pójdziemy dalej. Chciałbym tylko dodać, że według Tibiopedii quest jest od 40 poziomu i trudność jest 7 na 10. Uważam jednak osobiście, że tutaj trzeba się wybierać przynajmniej setnym levelem. 40 level zdecydowanie, jeżeli nie powiedzieć, że graniczy wykonanie tego z cudem, to na pewno będzie miał bardzo, bardzo trudno. A teraz wracamy do materiału. Pierwsza misja, którą musimy wykonać, nazywa się Power. Jest to dojście do bossa, który się nazywa Tazhadur. A aby to wykonać, potrzebujemy po prostu pokonać 200 zwykłych smoków. Liczba w wielu przypadkach prawdopodobnie będzie już wykonana. Jeżeli chodzi o legowisko, to znajduje się ono w Darashi, a dokładnie na północ od Darashi, gdzie znajdują się smoki. Schodzimy na poziom -1, następnie idziemy przez smoki, schodzimy na poziom -2, następnie na poziomie -2 kierujemy się do środka. Na środku schodzimy na dół, tam trzeba uważać na 4 DL naraz, jeżeli nikt tego nie bije, i wchodzimy w TPK. Po wejściu w TPK walczymy z bossem. Mamy na to 10 minut, boss ma 10 tysięcy życia. Oprócz itema, który jest potrzebny nam do wykonania questa, daje jeszcze kilka takich itemów, które lecą normalnie ze smoków, ale i tak najważniejszy to jest po prostu ząbek od tego bossa, który jest itemkiem questowym, ale poza wykonaniem misji możemy sprzedać jak każdą inną część z tych specjalnych smoków po 10 tysięcy sztuk złota u NPC. Kolejna nasza misja to Treasure, który jest dojściem do bossa Kalyassa. Moim zdaniem jednego z trudniejszych. Naszym zadaniem jest otwarcie 5 skrzyń, przynajmniej z 20 rozsianych po całej Tibii, a spotkać się możemy w miejscach, które są opisane na Tibiopedii w spoilerze. Zachęcam do przejrzenia tego spoilera.
i samemu sobie odkrycia. Ja tylko pokażę Wam na filmiku jedną skrzynkę, żebyście wiedzieli, jakiej skrzynki szukać, jak ona wygląda i to tyle. Dodam tylko, że za otworzenie wszystkich 20 skrzyń otrzymamy osiągnięcie Treasure Hunter. Gdy już to zrobimy, idziemy na stepy Zao, udajemy się na legowisko smoków, wchodzimy dwa razy do góry, wchodzimy w teleport i mamy walkę z bossem. Boss ten również ma 10 tysięcy życia i 9000 expa, ale najważniejszy z niego item to jego róg, czyli Horn of Kalyassa, którego również możemy sprzedać za 10 tysięcy GP-ków u NPC, ale dopiero po wykonaniu misji. Zaleca się raczej zostawić ten łuk, aby można było dojść do głównego bossa. Kolejna misja to Knowledge. Knowledge jest chyba najprostszą misją, musimy po prostu odpowiedzieć na 3 pytania zadane przez NPC. Udajemy się w tym celu na wyspę Okolnir, wchodzimy tam na górę, potem wchodzimy jeszcze raz po schodkach i jeszcze raz i idziemy boczkiem sobie już do NPC, uważając na zwiększone ostatnie ilości mobów tam. Rozmawiamy z NPC-em, wzór tej rozmowy oczywiście macie teraz na ekranie. Prawdopodobnie u Was będzie wyglądało dokładnie tak samo. Wchodzimy do bossa, boss nazywa się Gelidrazah the Frozen, który również ma 10 tysięcy życia i 9000 expa. I również lecą z niego itemki, tym razem chyba troszkę inne niż normalnie, bo raczej te itemki z Frostów nie lecą wszystkie, ale okej, nieistotne. Istotna jest natomiast łuska tego bossa, która również może być sprzedana za 10k, ale zostawiamy, żeby dostać się do finałowego bossa. I tak oto lądujemy przy ostatniej misji. Ostatnia misja nazywa się Life, a boss nazywa się Zorvorax. Musimy odnaleźć 3 święte miejsca i nasycić je życiodajnymi mocami. Czyli musimy po prostu koło nich stanąć, aż pojawią się białe napisy. Pierwszy znajduje się w kamiennym kręgu nad Karlin, w drodze po Blesy. Drugi znajduje się w Słonecznej Wieży w AB, która też jest również miejscem po Blesy. A trzecie miejsce to jest oaza, które znajduje się na pustyni, więc też miejsce łatwe do znalezienia, no bo wiemy wszyscy, gdzie jest oaza na Ankrahmun, no nie? Kiedy już to zrobimy i ujrzymy wszystkie 3 napisy, możemy spokojnie udać się na Edron do krypt wampirów w celu pokonania ostatniego bossa, który też ma 10k życia, też ma 9k expa i też lecą z niego różne itemki, plus oprócz tego widzę jeszcze lecą z niego Maxilla Maximus chyba, ale najważniejsze z niego są kości. Kości, które również możemy później sprzedawać za 10k, ale na razie zostawiamy.
Ok, bierzemy się za finałowego bossa. Mamy już 4 części z 4 minibossów. Co ważne, musimy mieć zabitych tych bossów przynajmniej raz, bo inaczej nie przejdziemy przez bramę. Udajemy się do Ankh, idziemy przez Energy Elementale, używając czaru Levitate lub parceli, dochodzimy do czarnej bramy, klikamy 4 itemów na środku na Lava Pool i przy użyciu czwartego pojawi nam się napis, który będzie nam mówił, że możemy już wejść. Teraz klikając w tą lawę zostaniemy przeniesieni na drugą stronę i idziemy najpierw przez respa zwykłych dragonów, następnie przez respa Dragon Lordów, potem mamy Ice Dragony, a na końcu mamy Hunted Dragony. Przy czym Hunted Dragony są chyba najmocniejsze, choć teoretycznie słabsze niż Undead Dragony. Ale aż tak słabe też nie są, potrafią przywalić, wierzcie mi. Do końca tej ścieżki wchodzimy w teleport, znajdujemy się w pomieszczeniu z NPC-em, a następnie idziemy do drugiego teleportu dalej na południe i znajdujemy się w pomieszczeniu, gdzie znajduje się platforma dla 15 graczy, która przenosi nas do głównego bossa. Po przeciągnięciu dźwigni zostaniemy podzieleni na 5 mniejszych drużyn, każda będzie musiała pokonać Fallen Challengera, który wygląda jak kudek, ale jest dużo słabszy i po prostu zmieni się jego ciało w ognik. Po zabiciu tego bossa wchodzimy w ognik i znajdujemy się w głównym roomie. A w głównym roomie zobaczymy, że są Dragon Wardeny, których będzie bardzo dużo i będą się respiły na bieżąco, będziemy je pokonywali, ale i tak się będą respiły. 5 Unbeatable Dragon, które dla uproszczenia będę nazywał DL-ami, oraz Spirit of Fertility, które dla uproszczenia będę nazywał Water Elementalem. Na czym polega teraz nasze zadanie? Otóż Water Elementala musimy z prawej strony przeciągnąć na lewą stronę. Najlepiej to zrobić, tworząc tunel taki, po którym on będzie mógł przejść, a przez który nie będzie się wtedy przerzucał gdzieś na boki, tylko raczej skupi się na głównym tunelu. I doprowadzenie na lewą stronę do Heaven Blossom, na którym musi stanąć. Wtedy zmieni się on w Angry Plant, którego należy pokonać, i Angry Plant zmieni się w kwiatek. I na ten kwiatek musimy wtedy przeciągnąć DL-a, który zamieni się w zielonego smoka, Somewhat Beatable, i tego smoka należy jak najzwyczajniej w świecie pokonać. Brzmi skomplikowanie, wcale takie nie jest, to jest bardzo proste.
Zwłaszcza kiedy ma się 15 osób, co nie? Więc nie jest to jakieś mega trudno, a to nie są wymagające potwory. Zresztą jak widzieliście, quest jest dla 40 levela, więc no bez jaj. Ok, gdy wykonamy zadanie 5 razy, czyli 5 razy przeciągniemy Water Elementala, zmienimy DL, pokonamy, pojawi się 6 sztuk Dragon Essence. Te Dragon Essence pojawiają się naraz, co ciekawe, one mają dzielone HP, czyli po prostu bijemy wszystkie naraz i tyle. Najlepiej, żeby stały w jednym miejscu. Jeżeli mamy słabszego rycerza, no to po prostu weźmy go na 2 razy i tyle. I nie jest jakoś to mega wymagające, no ale 6 mobów jednak też potrafi zjechać. Po pokonaniu tych jakże Dragon Essence pojawia się główny boss, czyli The First Dragon i First Dragon po prostu musi zostać pokonany. Problem taki, że nam nie ma co go trapać, po prostu musimy stać z nim, rycerze muszą go eksetać, bo boss co jakiś czas się teleportuje po całym pokoju i tak trzeba go ganiać, tak trzeba go ganiać, więc nie ma sensu go trapać, szkoda tylko waszych sił. Bossa po prostu zabijamy, gdy boss padnie, pojawiamy się w pokoju z NPC-em i z nagrodami. Z nagrody wybieramy ze skrzynek. Jeżeli chodzi o nagrody, to zawsze dostajemy 3 sztuki Colorful Feathers, które są potrzebne do addonu. Dostajemy Porcelain Mask co 5 dni wykonywania, czyli co piątego bossa. I raz na rok dostajemy plecak, w którym są tokeny, gemy, tam jeszcze parę innych śmieci. Bossa możemy pokonywać co 20 godzin, jednak no, teraz jak widziałem po ostatnich dniach troszkę się zmniejszyło zapotrzebowanie na tego bossa, a raczej ludzie widziałem, że już tak mniej chętnie biją tego bossa. Po prostu kto miał zrobić outfit i addony, to sobie już to zrobił. Jeżeli chodzi o outfit za ten event, no to dostaniemy outfit sam z siebie za pokonanie pierwszy raz First Dragona. Pierwszy addon, czyli maskę, dostaniemy za 3 porcelanowe maski, które zdobywamy co 5 dni, czyli po 15 razach zabicia bossa. Natomiast drugi addon dostajemy po zabiciu 17 razy First Dragona, gdyż potrzebujemy 50 kolorowych piórek. Po zdobyciu obu dodatków otrzymamy osiągnięcie Reason to Celebrate i to by było chyba na tyle w tym filmie. Wydaje mi się, że wszystko dobrze omówiłem. Jeżeli coś jest źle, to piszcie, będziemy poprawiali, gdzieś dodawali jakieś adnotacje, ale chyba było dobrze. No zobaczymy. W tym miejscu chciałbym jeszcze podziękować dla Tibiopedii, która zrobiła spoiler, z którego korzystałem, jak i również chciałbym podziękować użytkownikowi, który ma nick Cyziowojownik, gdyż sądząc po screenach, to on zrobił ten spoiler. Dzięki, cześć.